Gdy się skończyła ceremonia powitania w domu nowej gospodyni, gdy się utuliły łzy matki i córki, gdy mąż oprowadził wszędzie żonę i pełen szczęścia i radości zdał berło domowe w drogie jej ręce, gdy dziadzio, chodząc za nimi i stosowne piosneczki odśpiewując, nasprzeciwiał się do woli młodej mężatce, w ten czas dopiero Anusia, znalazłszy sposobny moment, wykradła się z bratem do osobnego pokoju i opowiedziała mu wszystko. Wielkie szczęście jest zwykle tak bliskim wielkiej niedoli. Każdy rozumny człowiek tak dobrze to czuje, że spełnienie najgorętszych życzeń naszych po krótkiej chwili uniesienia napełnia serce smutkiem i trwogą. Tak się stało i z naszym panem Józefem. Gdy siostra skończyła opowiadanie, gdy się dowiedział, że kochany tak silnie, tak gorąco kochany, zbladł jak trup, upadł na krzesło, zakrył twarz obiema rękami i łzy szczęścia, bólu i trwogi puściły się z jego oczu. Gdy podano wieczerzę, on nic w usta nie wziął. Gdy poszli spać wszyscy, on chodził długo, marzył i myślał. Zmęczony wreszcie położył się, ale noc przeszła, dzień zajrzał w okna, a sen nie był wcale na oczach młodzieńca, przed którym krążyły obrazy niewypowiedzianego szczęścia, a za nimi rozdzierające malowidła rozstania się, utraty i zapomnienia. Tymczasem transakcja o kupno części państwa Pożyczkowskich zaniesiona została do akt, pieniądze wyliczone, intromisja wzięta. Pani Pożyczkowska, zabrawszy swoje dzieci drżące obok niej, serce i manatki, pod które prezes kazał jej dać tyle podwód, ile by życzyła, wyjechała na mieszkanie tymczasowe do Szumska, póki by się nie zdarzyła gdzie dobra dzierżawa. Wszedł więc prezes w posiadanie nowego dziedzictwa i jak pająk usiadł w samym środku czapliniec, gotów po swojej sieci puścić się na wszystkie strony na pierwszą zdobycz, która by mu się nawinęła. Gdy przy tym i oblig zakładowy od pani Włodzimierzowej otrzymał i pewnym był, że się i ta wioska jemu dostanie, tym bardziej zapragnął czapliniec, które miały stanąć w samym środku jego rozszerzającej się majętności. Ta podwojona chęć zawładania tą wsią podwoiła i grzeczność jego dla domu państwa Starzyckich, których postanowił do pewnego czasu oszczędzać. Poznawszy bowiem rozum i przenikliwość pana Hipolita, bał się naprzód, aby ten nie ostrzegł swoich sąsiadów i nie odwrócił ich od pozbywania się swoich posiadłości. Powtórę chciał tą pozorną grzecznością dla jednego zamydlić oczy innym, wzbudzić ufność i okazać, że nie jest tak złym sąsiadem, jak o nim mówiono. Nareszcie, mając zamiar różnymi drobnymi przykrościami dręczyć upornych, przyprowadzić ich do procesu i zmusić tym sposobem do wyrzeczenia się mająteczku i biedy, chciał raz mieć pozór sprawiedliwości za sobą i pokazać, że z dobrymi żyje dobrze i w przyjaźni. Wprawdzie mignęła mu była jakaś myśl zatrważająca, gdy wychodząc z gabinetu swego z panią Włodzimierzową postrzegł córkę w rozmowie z panem Józefem, ale panna Kamila tak dobrze umiała potem ukryć swoje uczucia, tak na pozór obojętnie przywitała kochanka w karczmie, tak mało z nim mówiła, wygadawszy się serdecznie z jego siostrą, tak potem grzeczna była dla pana Henryka i jego matki w ich domu, że myśl ta zatarła się w głowie prezesa.
Znikła ona z niej zupełnie, gdy chytra panienka w przejeździe przez wioski pani Włodzimierzowej odchwalić się ich nie mogła. Zachwycała się ich położeniem, doskonałością gruntów, dodając, co by to był za majątek, gdyby był w ręku dobrego gospodarza. Uśmiechał się na to prezes, dziękował w duchu Panu Bogu, że jego dziecię tak do niego podobne i ogromny zamek zbudował na lodzie. Z tych tedy powodów, gdy pan Hipolit Starzycki, skłoniony przez ojca i żonę, ujętych uprzejmością prezesa w owej pamiętnej karczmie, ofukniony nawet przez matkę, która ulegając insynuacjom swego faworyta, wyrzucała mu niegrzeczność dla człowieka tak uprzedzającego i który został ich tak bliskim sąsiadem, zdecydował się nareszcie i z synem pojechał. Przyjął go prezes z otwartymi rękami i nie wiedział prawie, gdzie go posadzić. Panna Kamila, postrzegłszy przez okno zajeżdżającego pana Józefa, jak się domyśliła, z ojcem, pobiegła ku gabinetowi prezesa, dała mu znać, że ktoś przyjechał, a sama wyszła do swego pokoju, aby się cokolwiek uspokoić, utulić bijące gwałtownie serce i kochankowi dać czas obyć się i opamiętać. Przeczuwała ona, że musi wiedzieć o wszystkim i bała się raptownego spotkania, które by ich w przytomności obydwóch ojców zdradziło. Po kwadransie rozmowy grzecznej, ale zwyczajnej, pan Hipolit Starzycki, poglądając na wchodzącą pannę Beldo, rzekł: mam od mojej żony ukłon oświadczyć córce pana prezesa i od siebie podziękować za jej łaskawe obejście się z moją córką. Jezus Maria, rzekł prezes, czyż to nie był jej obowiązek? To, mając obligację dla brata, wiedząc, jak ja szacuję rodziców, powinna była być uprzejmą dla córki, tak ją wychowałem, dodał wzdychając. Gdy pan Hipolit nic nie odpowiedział, prezes tak dalej mówił. A przy tym taka interesująca osoba jak pani Zachorowska nie mogła nie zająć mojej Kamilki. Jak żałuję teraz, że tak późno się poznały i poznawszy się, tak się oddaliły od siebie. Bardzo byłbym kontent z takiej kompanii dla mojej córki, bo osoba w takim domu wychowana jest zawsze użytecznym przykładem. Znowu nic na to nie odpowiedział pan Starzycki. Pan Józef dla kontenansu przerzucał niby książkę, która obok niego na stoliku leżała, a prezes, zwracając się do panny Beldo, dodał: a gdzież to Kamilcia? Zajęta w swoim pokoju, odpowiedziała guwernantka. Niech panna Beldo będzie tak łaskawa i zawoła jej na moment. O, jeżeli dla nas, rzekł serio pan Starzycki, to niech pan prezes nie fatyguje panny Kamili, ja inną razą wypełnię swój komis. Zastygło serce w piersiach pana Józefa, ale zagłębiwszy się w książce, nic po sobie nie pokazał. Bardzo się cieszę z tej obietnicy pana dobrodzieja, rzekł prezes. To mi daje nadzieję, że się częściej widywać będziemy. Ale ja bym chciał pochwalić się przed sąsiadem moją jedyneczką, której pan dobrodziej nie znasz.
Nie miałem jeszcze tej przyjemności, odpowiedział zimno. Tymczasem panna Beldo poszła i po chwili otwarły się drzwi i pokazała się panna Kamila. Na twarzy jej nie było uśmiechu, ale wyraz jakiś poważny i łagodny. Oczy jej patrzały spokojnie, chód był powolny i pełen gracji. Z dziwnym zajęciem poglądał pan Starzycki na zbliżającą się z powagą okazałą panienkę. Pan Józef powstał, trzymając się krzesła, bo nogi pod nim drżały, a panna Kamila, skłoniwszy się grzecznie i naturalnie ojcu i synowi, usiadła. Kamilciu, rzekł prezes, pan Starzycki przywozi ci ukłony. Moja żona przypomina się pani, rzekł pan Starzycki, i ukłon przeze mnie przesyła. Jakżem wdzięczna, rzekła uprzejmie, że pani Starzycka o mnie nie zapomniała. Jakżeście państwo dojechali wówczas? Czy szczęśliwie? Dodała, obracając się do pana Józefa. Jak tylko można najszczęśliwiej, odpowiedział, nie śmiejąc podnieść na nią oczu. Mój Boże, rzekła żywiej panna Kamila, jak ja żałuję teraz, że córka pana tak daleko mieszka. Raz tylko widziałyśmy się z sobą, a tak jakoś przystałyśmy do siebie. Czy panu nie mówiła o tym siostra pana, jakeśmy się rozgadały? Co to za miła rzecz takie spotkanie na tych nudnych popasach. I ja właśnie chciałem podziękować pani za tę uprzejmość, z jakąś pani ośmieliła moją córkę. Wychowana w samotności, prawdziwa wieśniaczka, nie wiem doprawdy, jak się znalazła. O, zanadto ją pan surowo sądzisz. Naturalna, miła, bardzo interesująca osoba, rzekła panna Kamila. A pan dawno wrócił od siostry? Już tydzień, odpowiedział pan Józef, spuszczając oczy. Lekki rumieniec wystąpił na twarzy panny Kamili i wkrótce zniknął. I tak ciągnęła się rozmowa dalej. Panna Kamila najwięcej mówiła z ojcem, a synowi czasem tylko rzuciła zapytanie o gospodarstwie siostry, o jej zajęciach, czy będzie miała bliskie jakieś sąsiedztwo i tak dalej. Wtem wszedł Ignacy i dał znać, że nową młockarnię przywieźli i czeka przed gankiem. Aha, to ciekawa rzecz, bardzo kontent. Pan, co taki gospodarz, to może zechce obaczyć, rzekł prezes, podnosząc się. Z ochotą, odpowiedział pan Starzycki i wyszli.